A wie ktoś może, jakimi formacjami się gra w W K? No bo na przykład w fucie są metaformacje. W K też co roku zawsze coś jest takiego.
Kurwa! Gol! Cappuccino! Zamknij pizdę z formacjami! Jest jedna formacja! Laka la cappuccino!
Najefektowniejszy.
Dobra, ja mam dosyć na dzisiaj. Spierdalam stąd, nie? Trzymajcie się. Zostawcie kurwa suba. Nie wkurwiajcie mnie, bo możecie łatwo wyłapać bana. Trenujcie tylko kurwa łapy, bo nic innego wam się nie przyda w życiu. Trzymajcie się, zobaczcie tego kurwa Belzebuba. Właśnie tak. Belzebub. Tam kurwa idę na kanapę, ty kurwo. Trzymajcie się, kocham was. Dzięki za suby, dzięki, pamiętajcie o kodziku Kinguin. Siła kurwa twojego starego napierdolonego, który się najadł golonki kurwa w sobotę. I tyle, nie? Widzimy się później o dziewiętnastej koło, będzie otwierać paczki. A ja co? Wykorzystam te chusteczki w dobrym celu. Idę troszkę podrażnić gili gili. <laughs> Kurwy jebane. Trzymajcie się. Yeah, yeah, yeah.